Przyszłam z Wami zamienić parę słów na temat kobiecości, a szczegółowo temat ujmując o sensualności. O sensualności. Krótki live'ik. I koniec na dzisiaj tych nagrywek. Eee, dobra, najpierw chciałam Wam powiedzieć, czym się różni <clears throat> seksualność od sensualności. Bo to niewiele osób wie. Eee, jakby to ująć tak prosto, żeby zrozumiał człowiek. Wbrew powszechnym opiniom, seksualność to są biologiczne, biologiczne, psychologiczne i socjologiczne aspekty, które zawierają w sobie rozwój osobisty i interakcje międzyludzkie. I seksualność jest również duchowa. Także, sorry, biologiczne, socjologiczne, em, psychologiczne i duchowe aspekty, które zawierają rozwój osobisty i interakcje międzyludzkie. To jest seksualność. Ok? Czyli na przykład, jeżeli myślimy tylko o, o seksie, to możemy się rozwijać duchowo, możemy rozwijać się personalnie, możemy ym, rozwijać się w relacji, et cetera. Ale teraz nie będę wchodziła w to głęboko, bo dzisiaj chcę porozmawiać tylko o sensualności. Także to jest seksualność. Sensualność mm, dotyczy tylko i wyłącznie ciała i tylko i wyłącznie y, sensorycznych jakichś zjawisk i doznań. Czyli sensualność może być cielesna, ale nie musi być seksualna. I teraz najśmieszniejsze jest to, że zarówno sensualność i seksualność zostały zajebiście zastygmatyzowane. <clears throat> Przez Matrix ogólnie, tak? Kto rozumie, ten rozumie, kto, kto, komu trzeba tłumaczyć, czym jest Matrix, to wytłumaczę raz.
Matrix to jest zbiór iluzorycznych programów, który nie naszych, których zostaliśmy, do których zostaliśmy zmuszeni, włożeni bezpośrednio, pośrednio, celowo, niecelowo. Po prostu jesteśmy tutaj i zostało nam kulturowo, systemowo, pokoleniowo narzucone sposoby myślenia, patrzenia, perspektywy, dualność, dwubiegunowość, w sensie, że na przykład right, left, yes. I to powoduje, że my realizujemy czyjeś programy, nie jesteśmy obecni, nie czujemy ciała, nie słyszymy swojej misji, intuicji, żyjemy w głowach, w tych kurde programach i, i, i Matrix leci po prostu. To jest Matrix. Więc jak mówię na przykład, że <clears throat> oni nam zastygmatyzowali tą sensualność i seksualność, kim są oni? Kim są oni, ty ym, konspiratko? No oni to jest właśnie ci, ci pomysłodawcy tych różnych reguł. Na przykład pomysłodawcy systemu szkolnictwa, który nauczył cię wszystkich niepotrzebnych rzeczy, a teraz się musisz u mnie uczyć yy, o emocjach, o energiach, o podstawach, tak? Swojej istoty, swojego jestestwa. No, więc to jest Matrix, to są ci oni. Poczekajcie, zmienię, zmienię pozycję. <clears throat> I, a, I to jest właśnie ciekawe, że oni tą seksualną... Znaczy, to jest ciekawe, to jest oczywiste, ale to jest... Czekajcie, muszę was przetrzeć. Cześć wszyscy. Um, to jest... To, to jest oczywiste dlaczego, ale ciekawe jest, że właśnie ta sensualność i seksualność została bardzo, bardzo, bardzo oczerniona, zawstydzona. I co ciekawe, mm, wiele kobiet realizuje ten program jak wszystkie inne i e, patrzą takim wilczym wzrokiem na inne kobiety. Na przykład jedna została zaprogramowana, emocje w ciele nie mogą się wyrazić, energia nie płynie, wiecznie niezadowolona, nawet nie umie sobie przykleić już dziewczyna uśmiechu na twarz, e, uśmiechu na twarz. I jak zobaczy sensualną albo seksualną kobietę, to od razu będzie jej tam się albo rzucać do gardła, albo będzie ją ustawiać, korygować i takie rzeczy. I mi się ostatnio coś takiego przydarzyło na, ym, na YouTubie. Wiecie, ja różne mam nastroje. Raz krzyczę, raz spokojnie. Dzisiaj nagrałam trzy, trzy wideo na YouTube. Proszę, proszę nadrobić, bo jest ważna, potężna dawka wiedzy. <clears throat> I na przykład mówię tam bardzo spokojnie.
Ale tak szczerze to mówię spokojnie, bo mam tak zdarty głos po wczoraj, że muszę oszczędzać go na piątek. Ale jeszcze ostatni nagram tutaj live. Więc tak. No i ona mi tam pisze, nie? Że no, wystarczyłby tylko message, a po co ta seksualność? Ale poczekaj, ja ci zaraz zrobię wykład na temat e, sensualności i seksualności, bo to jest właśnie przedstawione źle, a to jest... No dobra, powiedzmy sobie, czym jest sensualność, bo bez, bez gadania. Już wiecie, jaka jest różnica między seksualnością a sensualnością, wiecie, dlaczego o tym, do tego biję. I teraz, co oni nam powiedzieli na temat sensualności? Co ten Matrix wymyślił? Oni wymyślili, że sensualność to tylko dla, nie wiem, chyba dla małżeństwa. W małżeństwie tylko, bo jak poza małżeństwem, to zdzira, szmata, dziwka, yy, burdel, lara. Więc nie możesz się wyrażać w ten sposób, nie możesz, nie możesz, nie wiem, sensualny to znaczy, to dotyczy wszystko zmysłów, tak? Czyli sensualny nie dotyczy seksu. Sensualny może być taniec, sensualny może być dotyk, sensualny może być mój głos, sensualne, mo, sensualna może być muzyka dla moich uszu, mój głos dla twoich uszu, sensualne może być moje spojrzenie. Czy jak ja spojrzę sensualnie na mojego mężczyznę, to co, od razu dziwka szmata? No weźcie wy się matrixowe lalki, puknijcie w te wasze głowy. Może coś tam się poruszy. Więc razem z tą sensualnością i z tymi programami matrixowymi oczywiście idzie w parze poczucie winy i wstyd. Poczucie winy i wstyd. Kto ma program Kobieta w mocy, ten wie, że to są najgorsze zaczopowacze wszystkich innych emocji. Po prostu jak masz poczucie winy w swoim ciele i wstyd, i się wstydzisz tego, kim jesteś, swojego głosu, swojej ekspresji, swojej natury, swojego temperamentu, siebie, your, yourself, if you shame yourself, to jest straszne. To się naprawdę u kobiet później kończy chorobami. <clears throat> Najczęściej immunologicznymi, bo to się po prostu człowiek sam zżera. Um, lipa jest. No więc ogólnie dalej idąc tą filozofią, jest to tabu, tak? Nie wolno mówić, nie wolno patrzeć, nie wolno robić. Lepiej mieć bitch face i nie mieć uśmiechu i kurwa mierzyć piorunami, rozumiesz? Oceniać, krzywić twarz, przychodzić i robić p, p, albo wyśmiewać, albo napieprzać jakieś emonitki, takie wiecie, te wyśmiewające. Po prostu Żygawka. Tabu jest ten temat ogólnie demonizowany, tak? Szatan jeszcze tam jakiś wchodzi w grę, często, gęsto, jakieś demony, jakieś opętanie, jakieś w ogóle coś tam, coś tam. Także brud, grzech, żądza, ocena, brak szacunku, sensualność mieszana z, z, organ- z cipką, z penisem, że jak ja sensualna, to tylko się sprzedaję seksualnie, że sensualność to tylko i wyłącznie dla mężczyzn, dla ich wzroku jest przeznaczona, że porno, że obiekt, że zakazane, że dziwkowate. To wam Matrix powiedział o sensualności. I kobiety, które są odcięte od swojej natury sensualnej, mm, sensualność to jest normalność, to jest autentyczność, to jest odbieranie rzeczywistości poprzez zmysły. Mm? Wiadomo, niektórzy będą mieli bardziej sensualną naturę niż drugi, ale to jest też subiektywne, bo ty nie musisz być taka sensualna jak ja na przykład, co widać i słychać i czuć po prostu z kilometrów dziesięciu, ale możesz odczuwać i możesz emanować sensualnością bardziej, równie. Teraz, czym tak naprawdę jest sensualność? Tak naprawdę na sto procent jest unikatowością, unikalnością. Czyli to, w jaki ty sposób odbierasz, wąchasz, tańczysz, wyrażasz się, dotykasz, jakiego ty dotyku potrzebujesz, czy ty potrzebujesz delikatnego, czy mocnego, to też będzie, to też będzie dopiero wiadome, kiedy się odczopujesz. Bo zazwyczaj te kobiety, które do mnie przychodzą, to są odcięte od ciała, od emocji i one potrzebują, um, bo one mało czują, to one potrzebują ostrego rżnięcia. I trzeba się dostać najpierw przez ciało, przez emocje do swojej, uakty-, aktywować swoją sensualność, spróbować zobaczyć, co się dzieje, kiedy się ciebie dotyka, głaszcze spokojnie i potem sobie możesz wybrać, czy ty lubisz ostre rżnięcie, czy ty lubisz na spokojnie. Optymalnie jest po prostu sobie switchować. Raz tak, raz tak. <clears throat> W ogóle, dziewczyny, seks. Tam jest po prostu, uważam, że to jest aktywność, dziedzina, w której można tak wiele osiągnąć i doznać. I nie mówię tutaj tylko o żadnym klasycznym pakiecie, ani o orgazmie, tylko tak bardzo się wyrazić i takie rzeczy tam przepracować. Na przykład wstyd.
Um, praca z energią, ale to się tylko i wyłącznie, to jest po kolei, tak? Najpierw mindset, później przez ciało, ucieleśnianie, wypuszczanie shitu, dokopywanie się do swojego self i później, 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 później można w tym łóżku eksperymentować. Kobiety, które są odcięte od swojego ciała i emocji, najczęściej będą takie, taki letarg odczuwały w łóżku, nie będzie im się chciało, nie będą mogły sobie też wyobrazić za bardzo. Będą sobie myślały, no chcę z nim być, jest bezpiecznie, spoko, ale na łóżko. Zresztą przecież to jest takie typowe, nie? Że często kobiety w dłuższej relacji yy, nie chcą. Chociaż powiem wam szczerze, że kobiety, które do mnie przychodzą na sesję, to one chcą, a partnerzy nie chcą. Ale to jest kwestia dynamiki. Yy, czym jest sensualność? Sensualność jest unikatowa. Nikt na świecie nie ma drugiej osoby, tak jak ty, która może przez zmysły poczuć tak jak ty. Ok? Ja jestem pewna, że to, w jaki ja sposób manifestuję, w jaki ja sposób ucieleśniam, w jaki ja sposób odczuwam, to musi być unikatowe. Ja się mogę tym podzielić, ale jak ty to zrobisz, to będzie unikatowe. Sensualność to jest czystość. Czystość, bo nie jest brudzona jakimiś w ogóle teoriami, poglądami, stygmatyzowaniem tego tematu, tylko po prostu to jest kiedy jak dziecko przychodzi na świat, tak? I nie ocenia się go za nagość i nie, yy, nie zawstydza się go za to, nie powinno się przynajmniej. Mm, tak jak wszystkie inne zwierzęta na świecie się rodzą po prostu takie małe, gołe i się tego nie zawstydza. Tej cielesności się nie zawstydza. Zmysłów się nie zawstydza. Tak samo tym jest sensualność, ona jest czysta. Jest zablokowana, kiedy jest zawstydzona. Więc sensualność jest na pewno naturalnością, autentycznością, jest miłością. Tak? Jest obecnością. Jestem obecna, kocham siebie, chcę doznawać życia. Nie z braku działać, nie przez to, żeby um, jakiś zaspokoić mój w głowie pomysł, yy, presję szybko, yy, szybki sense gratification, zaspokajanie zmysłów, tylko z miłości doświadczam, tak? Pytam ciała, na co moje ciało ma ochotę, et cetera.
Sensualność to jest smakowitość. Sensualność to jest wolność. Wolność od tego marazmu umysłowego. Wolność, sorry, sensualność to jest przyjemność. Kobiety, które są zablokowane i odcięte, nie umieją odczuwać przyjemności poprzez zmysły, spędzają swój czas w umyśle. Tak? Mają nalepki, etykiety na temat sensualności i nie potrafią odczuwać jej. Tak? Albo jak jedzą deser brownie, albo się masturbują i manifestują podczas tej masturbacji, albo cokolwiek, odpoczywają, tak? I, roz-, i, i zaczynają się łączyć ze zmysłami. Od razu się poczuwa, od razu się włącza poczucie winy i wstyd. Hmm. Sensualność jest energią kreacji, tak? Zmysły, doznania inspirują nas do tego, żeby, żeby kreować. Sensualność jest ekspresją. Sensualność jest witalnością, tak? Bo energia krąży w ciele. Sensualna, seksualna ekspresja, kreatywność, jest spontaniczność, jest witalność, nie ma, nie ma, nie ma żadnego stopu. To połączenie. Sensualność to połączenie z zmysłami, ze zmysłami, z ciałem, z potrzebami ciała, z impulsami ciała. Sensualność to uzdrawianie. Uzdrawianie tego shitu, który został wam napakowany przez Matrix i wasze rodziny i środowiska. Sensualność to zabawa. Zabawa jest zawsze, kiedy, kiedy właśnie nie masz tych różnych y, czopów w swojej głowie. Kiedy potrafisz zamiast go kontrolować i patrzeć, co on tam robi i chcieć tylko od niego, potrafisz być w obecnym momencie, potrafisz być frywolna, radosna, zabawna i nie chcieć nic w zamian i po prostu się rozpływać w tym, co jest. Tak? Robić miejsce na swoje ym, różne jakieś tam fikuśne y, manewry i robić miejsce na jego manewry. Jaka cisza, nikt nic nie pisze, tak pięknie <laughs> mówisz. Już kończę, zaraz możecie pisać. Więc sensualność to jest boskość, tak? Dostaliśmy zmysły i ciała, wszystko dostaliśmy od Boga. Zawstydzanie tego to jest szatanizm. <laughs> Um, sensualność to jest świętość, obecność i ucieleśnianie. Możecie sobie takie trzy mantry powtarzać, trzy afirmacje afirmować. Jestem w mocy dwadzieścia cztery godziny na dobę.
To będzie oznaczało, że o tym jest dużo w programie Kobieta w Mocy, chyba przy emocjach właśnie. To będzie oznaczało to, że nieważne jakie masz emocje, nieważne jaki masz stan, i tak jesteś zawsze w mocy. Bo to ci Matrix powiedział, że jak jesteś zmęczona, to jesteś niewarta, że jak jesteś zmęczona, to jesteś nieproduktywna, jak jesteś nieproduktywna, to jesteś do dupy, jak jesteś do dupy, to musisz udowadniać, a jak musisz udowadniać, to musisz być męska, bo jesteś konkurencyjna i tak dalej, i tak dalej się można zesrać, nie? O, Jingle Bells. Um, także jestem w mocy dwadzieścia cztery godziny na dobę, czy śpię, czy nie śpię, czy mi się chce, czy mi się nie chce, jestem w mocy. Ok? Taka afirmacja. Druga afirmacja. Moja energia jest tajemnicza. I trzecia afirmacja. Jestem zawsze sexy. Nawet jak się nie staram. Nawet jak się nie maluję. Zawsze jestem sexy. I'm just sexy. Nie mogę nic na to poradzić. Okej. Przeczytam, co tutaj na, naskrobałyście. I pytajcie, jak macie o coś pytać, bo ja już dzisiaj się wylogowuję kompletnie. No, jeszcze widzę dziesięć maili. Jeszcze się nie wylogowuję, ale już nie będę nic nagrywała. Cześć. Cześć Kasiuńko. Cześć Candy Cherry. Tracę głos, ale jaja, muszę do piątku go wyzleczyć. <clears throat> Jakieś dropsy muszę poturlać. Cześć Letycja. Cześć Elunia. Nasza mądra Barbie. Ten film Barbie, który był, to jest coś takiego, że ja w ogóle mam zerową tolerancję na coś, co robi cały świat. Jak jest jakiś trend, to ja w ogóle nic o tym nie wiem. Więc ym, wiem, że wszyscy oglądają ostatnio Barbie, ale ja nie mam pojęcia, nawet nie, nie pytałam się, w ogóle nie wiem, nie chcę wiedzieć nawet. Ja zawsze uważam, że jak jest coś dla mas, to, to trzeba unikać, ale to jest moje. Witaj wspaniała, witajcie, dzięki za to, co robisz, z przyjemnością. Cześć Małgosiu, Falku. Ja ostatnio afirmowałam, jestem sensualna i proszę, natrafiłam na ciebie. Przyciąganko. Cześć Olimpia, cześć Wioletka. Mam gęsią skórkę, zgadzam się w stu procentach. Jaka cisza, nikt nic nie pisze, tak pięknie mówisz.
Cześć Małgosiu. Nie trać głosu, mów do nas. Idę, dziewczyny, bo naprawdę aż mi migdały pulsują od tego gadania. Życzę wam, żebyście dzisiaj wieczorem czuły swoje ciała, odbierały obecny moment poprzez zmysły i wyszły z telefonów. Buziaki, pa.